Przedstawicieli różnych sołectw tutaj do nas. Chlebki zostały na scenie. Prosimy również pana z obsługi technicznej, bo tutaj trzeba nagłośnić ten akordeon. A już za chwileczkę, drodzy Państwo, przedstawię oficjalny program dzisiejszej imprezy po ceremonii dzielenia się chlebem.
Drodzy Państwo, dzisiaj odbywa się konkurs kulinarny. Tutaj następuje Troszyn, który reprezentują dwie wspaniałe drużyny. Milewo Wielkie, Borowce, Milewo Łączy, Choromany, Opęchowo, Zamość, Janochy, Zbenin, Janki Stare, Kleczkowo, Łączy.
Szanowni Państwo, Święto Plonów, dożynki to czas łączenia ludzi w tym wielkim wydarzeniu. Rolnicy dziękują za plony, my kłaniamy się im i dziękujemy za trud i poświęcenie. Przyniesiony przez nas chleb dożynkowy jest owocem ludzkich rąk, pracy, symbolem sytości i dostatku. A dzieląc się nim, świadczymy o jedności i wzajemnym szacunku. Dlatego dzisiaj chciałbym prosić, żeby ten chleb, którym będziemy się dzielić, połączył nas wszystkich, żebyśmy stali się jednością, tak jak te ziarna, które właśnie łączą się w tym chlebie, w tym symbolu. Bardzo serdecznie jeszcze raz dziękuję tym wszystkim, którzy uczestniczyli w orszaku dożynkowym. Dziękuję księżom tutaj obecnym, ale również miło mi, że dotarli do nas zacni przedstawiciele władz rządowych. Jest tutaj z nami pan wiceminister Arkadiusz Czartoryski, jest pan starosta Stanisław Kubeł, Mamy życzenia od pana wicepremiera Henryka Kowalczyka, od pana senatora Mamontowa. Myślę, że jeszcze do nas dotrą, ponieważ są również inne uroczystości w powiecie, więc wiem, że są akurat tam w tych miejscach, ale obiecali, że postarają się tutaj razem do nas dotrzeć, żeby wspólnie z nami świętować. Dzisiaj przygotowaliśmy ten stół biesiadny jako starostowie i zapraszamy do biesiady przy naszym stole, ale również zapraszamy do biesiady przy stołach naszych sołectw. W sumie w dniu dzisiejszym 15 sołectw z gminy Troszyn wystawia swoje stoły po to, żebyśmy wszyscy czuli się tutaj jako wspólni biesiadnicy, żebyśmy się przyjemnie, miło, sympatycznie bawili tutaj i cieszyli się tym naszym wspólnym bytowaniem w tym ważnym wydarzeniu, jakim jest święto plonów. Dziękuję bardzo. Proszę teraz księdza proboszcza, może jeszcze.
Umiłowani, drodzy, już wiele padło pięknych słów w Kościele i tutaj ja tylko ograniczę się do tego krótkiej modlitwy. Chleba nigdy nikomu nie brakowało, żeby nikt nie cierpiał głodu z powodu niesprawiedliwości, nieuczciwości i żeby inni, którzy mają, potrafili się dzielić z tymi, którzy cierpią. Módlmy się przez chwilę wspólnie w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Dobry, miłosierny Boże, pobłogosław ten chleb, symbol, dar, aby nigdy go nikomu nie brakowało w naszych rodzinach i żeby był symbolem, że powinniśmy dzielić się sobą jak chlebem z tymi, którzy go nie mają. Przez Chrystusa Pana naszego, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Bardzo proszę.
Ja jeszcze poproszę tutaj na scenę księdza dziekana, księdza Mariusza, księdza Artura i jeszcze jednego księdza chyba tak, i księdza Andrzeja. Zapraszam wszystkich również tutaj do nas. Poproszę teraz pana ministra i pana starostę, żeby jeszcze powiedzieli kilka zdań tutaj do zgromadzonych. Także panie ministrze, bardzo proszę.
Czcigodni księża, szanowny panie wójcie, panie starosto, szanowni państwo, jak się tu stoi na scenie i patrzy się na państwa, to duma mnie rozpiera, bo tak przepięknie wygląda ten cały teren i ten piękny stół i I panie tutaj pięknie przy tym stole stoją, to jest niesamowity widok. Pierwszy raz w ogóle myślę, że tak można zobaczyć taki piękny, obfity stół, ale skoro ten stół jest otwarty dla wszystkich, to znaczy, że jest symbolem sukcesu tej gminy, że stanowicie Państwo jedną wielką rodzinę, że każdy może podejść, każdy cieszyć się może swoją obecnością, obecnością bliskich, rodziny, znajomych i plus te wszystkie koła gospodyń wiejskich. Jedna wielka, piękna wspólnota, ogromna radość w sercu. Dziękuję Państwu za zaproszenie. Gratuluję wszystkim, Panu Wójtowi, całej wspólnocie gminy, rozwoju i wzrostu gminy Troszyn. Troszyn, jak się zajeżdża do centrum waszego miasteczka, już można powiedzieć, nieraz zaproszę gości swoich, którzy przyjadą mnie odwiedzić z Warszawy, żeby pokazać, zobaczcie, jak wyglądają dzisiaj, chyba tak się przesunę, jak wyglądają te dzisiaj miejscowości u nas w naszym powiecie, to są zachwyceni. Gratuluję pięknie tego rozwoju, a ten stół dzisiaj jest chyba symbolem tego waszego sukcesu. I najważniejsza rzecz, Szanowni Państwo, dzisiaj jest też czas, żeby pokłonić się rolnikom za ich trud, za ich pracę, podziękować za to, że mamy chleb. Zawsze, prawie każdego roku, odkąd sięgam pamięcią, nie było łatwo, ale jak obiektywnie popatrzymy sami na siebie, to nasze gospodarstwa rolne wyglądają pięknie, są zadbane, również są symbolem tego sukcesu naszej ukochanej ojczyzny. Z całego serca gratuluję wszystkim rolnikom tych waszych dóbr i dziękuję za ciężką pracę. Bóg zapłać.
Panie Burmistrze, Panie Wójcie, Szanowni Państwo, chciałem pozdrowić wszystkich uczestników dzisiejszych dożynek, a szczególnie rolników, podziękować im za ciężką pracę, którą wykonali. Rolnicy wiedzą, jak produkować i nasz powiat należy do największych producentów żywności w Polsce. Mamy dobrze rozwinięte przetwórstwo. Rolnicy to, czego potrzebują z zewnątrz, to opatrzności Bożej i właściwych opadów we właściwym czasie i potrzebują dobrej koniunktury na artykuły rolne, a przede wszystkim współpracy, dlatego że my na miejscu w powiecie i w Ostrołęce jesteśmy w stanie spożytkować tylko kilka procent tej produkcji rolnej. Reszta musi być sprzedana w Polsce, w Europie i w świecie. I to oczywiście jest robione, a więc 90 parę procent tej żywności musi znaleźć swojego odbiorcę gdzie indziej. I od ceny, od dystrybucji tej żywności zależy bardzo dużo, zależy także opłacalność produkcji naszego rolnictwa. Chciałem życzyć rolnikom, żeby ta opłacalność była właściwa i żeby te wahania cenowe były jak najmniejsze. Gościliśmy w czwartek parę prezydencką pana Andrzeja Dudę wraz z małżonką. Rozmawialiśmy w Łodziskach, w gminie Lewis, jak łączyć tradycję z nowoczesnością.
Spotkanie trwało 2,5 godziny, no i również chciałem pozdrowić wszystkich rolników, bo pan prezydent prosił również, żeby pozdrowić od niego rolników na dożynkach. Właśnie jesteśmy przykładem powiatu, gdzie tradycja i nowoczesność się nie kłócą, są z sobą w parze. I ta wasza dzisiejsza uroczystość jest też tego dowodem, a więc jednocześnie przy nowoczesnej produkcji potrafimy pamiętać o tym, co robili nasi przodkowie, potrafimy pamiętać o naszej tradycji, także tej kulinarnej. Życzę wszystkim udanego święta, wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, ponieważ dzisiejsze nasze dożynki są łączone z naszymi również uroczystymi zajazdami, w związku z tym powiem te magiczne słowo. Nasz 11. Zajazd Szlachecki uważam za otwarty. I teraz brawo, brawo, tak. Już będziemy za chwilę się wspólnie biesiadować, ale poproszę wszystkich tutaj uczestników, którzy są na scenie, żeby pomogli podzielić się tymi chlebkami, które tu są poświęcone, i od tego zaczniemy naszą